No lecimy normalnie
Co, Laura?
Strasznie
Można powiedzieć w trybie kamery.
No.
Jak nie?
Nie, nie mogę.
Tylko odstawiać się tam
Jak nie? Tym, co się daje głośniej i ciszej.
No nie mogę, piszę, że nie można. Czekaj.
Pokaż.
Nie mi! Zero!
Ślicznie, brawo!
Nie, tego nie, ja nie chciałem
Pies nie mi! Pies nie mi!
Musiałabym wiedzieć, co on ma zamiar zrobić, żebym wiedziała, gdzie mam celować.
Ja, <laughs> ale to było mocne.
Jestem?
Mocno.
No szybko, weźcie ten, bo nagramy jeszcze.
Się rozbija przeważnie na taki.
Mama, szybko filmuj akrobację, odejdź.
Tituś, gdzie ty dzwonisz?
Bo ja ci źle kopać nie ona będzie spierdalać. Do szkoły chodzisz? Tak. No to on ci się rozwalą.
Ej, ona mi tak o. Ej, co tak kopnął? Weź, będzie kopała toalet.
No bo spadał dwa razy.
O!
Czekaj chwilę, niech klikną.
Proja. To nie jest zabawka.
Jest zabawka.
To jest model.
Ja zawsze wtedy myślę, że zgaśnie tak wtedy.
Ja też.
Iu.
No bo to jest odwrócenie pędu
Ty nie byłaś wtedy, jak zgasł.
Wiem, musieliście uciekać, by było.
powietrza.
To tam uciekać, uciekać, gdzie awaryjne lądowanie.
A to Sbach czy...
Nie.
Piper. Uwaga, będzie beczka. Chyba. Tak. O matko, masz takie wrażenie, że zaraz na ciebie spadnie? Mama. Jak leci nad tobą, masz takie wrażenie, że zaraz na ciebie spadnie.
Nie. Nie.
Ty też.
Już tyle frajdy nie będzie, co tym latania. Już tym się wyćwiczył to. Artur, Artur.
Ale mnie wystraszył teraz, no.
Co tam spadło?
Spadło coś?
No, leci.
Bo ja nie wiem, o której ja kończę.
Kogo to kurtka?
Darusia
Teraz czego 20 km z Wrocławiem pasażer wchodzi na środek. No to żeby ustabilizować. Widzisz, jeszcze miał za dużą prędkość, no to i tak, żeby
No ładnie, i tak się udało, super.
Super. Widział już, że za może, to dlatego go puścił. Daria szuka dalej.
No szuka, gdzie ona w tych
A gdzie ona się, tu się dowie zaraz.
No, tak znajdzie.
No nie wyleciał, bo z kabiny.
No.